Katawa Shoujo. Czy w tej grze są ninja? Chyba cię pojebało, ty małpo. To jest kraina marzeń. Wybierz sobie wirtualną dziewczynę i przeżyj z nią niezapomniane chwile. Chciałbyś, kurwa, taką szkołę, byś dostawał 50% mniejszy wpierdol, bo tu każdy nie ma rąk, nóg albo oczu. Nie mogę udźwignąć tego bagażu emocjonalnego. Zagraj w Katawa Shoujo. Zdaj sobie sprawę, że twoje życie to jakaś kurwa pomyłka, bo powinieneś się był urodzić w dwóch wymiarach i mieć mangową żonę. Depresja instant. Tylko teraz na twoim komputerze osobistym. Intel, kurwa, 16 rdzeni.
Wiem, że nie lubisz WF-u, ale jeśli chcesz u mnie zdać, musisz zaliczyć chociaż jedną bramkę.
Ale to jest za trudne.
Jedynka. Jak masz problemy, to się lecz. Poważnie, kiedyś miałem problem z celulitis i wyleczyłem się. Zgniotłem szmatę na miazgę. Jak nie wiesz, jak sobie poradzić z problemem, to napierdalaj. Napierdalaj! I słyszałem cię na przerwie. WF-iści są po AWF, chuju. To też są studia.
Jeżeli masz grę planszową w domu, to ona nawet dobrze wygląda sama na półce. I pokazujesz komuś, co to jest kurwa za wielka książka, takie pudło wielkie. To nie jest książka, to jest moja gra planszowa. A. Wolałby widzieć książkę. Lekcja na dziś. Da, ćwiczenia fizyczne, brzuszki, pompeczki. Nie rób nic. Siedź na dupie, pij alkohol. Bo w ten sposób pokazujesz sobie, ja sobie poradzę, ja mogę sobie wypić. Łobo, bo, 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 bo i dźwięki. Łobo, bo, bo, łobo, bo, bo. Dieta numer 1. Nie wpierdalać jedzenia. Dobra, dzisiaj mocniej, więcej, lepiej. Największa walka wszechczasów. Dwa największe koncerny będą walczyć tutaj, w tych moich dłoniach. Coca-Cola Company, Hop Cola Company. Tak się nazywają? Największe koncerny walczące o tytuł najsmaczniejszej coli na świecie. Bam! I nadział się. Krzywda, krzywda, krzywda. Ranisz mnie. Tak nie powinna wyglądać ta walka. Powinniśmy prowadzić jakąś dyskusję i ja będę dyskutantem w tej dyskusji. Zwolennicy Hopcoli lubią chemię w Hopcoli i niską cenę. Ja mam dla ciebie coś chemicznego w niskiej cenie. Płyn do płukania tkanin. Zwolennicy Coca-Coli mówią, że cola jest droższa, ale mniej słodka. Mam dla was coś mniej słodkiego. Płyn do płukania tkanin. Powiem ci coś, tylko nie mów mi, że to dziwne. Najpierw powiedz. Nie jestem dziwny. Co jest?
Coś jest nie tak z hutą.
Co?
Tak nie wygląda huta. Pracowałem w innej.
<laughs> Jesteś dziwny.
Spierdalaj. Pracowałem w innej i była prostokątem z dymem.
Z dymem?
Z kominów wystających z prostokąta.
Nasza jest lepsza.
No właśnie, nasza wygląda bardziej jak atomowy komin.
Co? Nie. Atomowe są bardziej jak zjeżdżalnie, jak te beczki.
A.
W hotelach masz taką cebulę i kręcisz się i wirujesz i teraz wyobraź sobie, że chwytasz taką beczkę. I odwróć ją do góry nogami.
Dobrze.
Gotowe, komin atomowy.
To jaki my mamy komin?
To w ogóle nie jest komin, to jest huta.
Huta musi mieć komin.
Chyba kurwa twoja.
Aha.
My robimy to ekologicznie.
Jak?
Nie wiem, nie jestem ekologiem. Ja pierdolę, bardzo w hucie mi to potrzebne. Jestem metalurgiem. Plus robię koszyki z wikliny, ale nie w pracy.
Wikliniarzem?
Też o tym pomyślałem, ale nie brzmi na prawdziwe słowo.
Wikliniarstwo?
Wikliństwo.
Nie wiem.
Ja też nie.
To czemu z góry fabryki wydobywa się dym?
Co?
Jeśli to nie komin, to skąd dym?
Ognisko na dachu. W piecach w hucie jest za wysoka temperatura na robienie kiełbasy, więc w przerwie obiadowej rozpalają ognisko.
Wszyscy w hucie jedzą kiełbasę?
Kiedyś wszyscy. Ostatnio doszło do rozłamu.
Ej, Lombard!
Pierdol się!
Lombard! Chodź zjedz! Chodź, zostaniesz bez jadu!
Pierdol się!
Nie pójdziesz do szpitala, chodź!
Ty jesteś rozłamem.
Nakarmili mnie kiedyś zgniłą kiełbasą i prawie umarłem w szpitalu, więc już z nimi nie jem.
A ten.
Co?
Nie wiem, czy chcę zapytać.
To może nie pytaj.
Czemu mówią na ciebie Lombard?
Były jakieś problemy z ubezpieczeniem i musiałem płacić za pobyt w szpitalu.
A.
Musiałem sprzedać połowę swoich rzeczy, żeby mieć na leczenie.
Dość inteligentny żart.
No pewnie, wiem coś o inteligentnych żartach. Czytam dużo książek, bo oddałem telewizor do lombardu.
Pobili się ludzie na ulicach.
O świetnie, ten koleś.
Czemu nie było o biciu ludzi na 11 listopada?
Bo to nie są wieści.
To jest ważne.
Nie.
I podobno Konopnicka jest lesbą.
Nie jest ważne.
Czemu o tym nie było?
Bo my jesteśmy porządnymi dziennikarzami. Właśnie, nie piszemy o gównie.
Jest coś takiego jak etyka dziennikarska.
Co? Zamknij ryj.
Co?
Zamknij ryj! Na jaką cholerę gadać o rzeczach, które mówią politycy?
Już mi tłumaczyłeś to jakoś, że nie pamiętam.
Jak pies szczeka, to nie krzyczysz na niego, bo będzie myślał, że szczekasz razem z nim.
O to. To. Trzeba przestać ględzić o idiotycznych rzeczach, które się dzieją, nie zwracać uwagi na zadymiaczy, na te burdy, na polityków, to się uspokoją.
Bo oni robią cyrk, bo ich podjudzacie.
Polacy muszą wiedzieć, co się dzieje w ich państwie.
Kiedy nie mówisz ludziom w wiadomościach, że ktoś zrobił jakąś głupotę czy coś, to nikomu nie przyjdzie do głowy, że można ją zrobić. To nie jest takie trudne.
Gdyby te małpy dziennikarze nie biegały po Sejmie, szukając cyrkowych atrakcji, to by nie było cyrkowych atrakcji.
Niestety nie wszyscy podzielają nasze opinie i generalnie przyjmuje się w naszym świecie, że ludzie i karpie to najmniej etyczni dziennikarze.
A weź te karpie to już w ogóle.
Karpie są najgorsze.